Mamy do czynienia z obozem opresji, z ludźmi, którzy kierują się wyłącznie korzyścią polityczną, interesem politycznym, którzy chcą zabić opozycję, zniszczyć ludzi, upokorzyć, zniszczyć ich życie.
Ja nie dostałem ani grosza. Zwróciliśmy się do takiej organizacji PiS i oni dają pieniądze.
A nie czterysta milionów.
A nie ani grosza od PiSu. Przeciwnicy mówili, Rydzykowi dają rząd PiSu. Ja to, to. Wy żeście dali wtedy tylko dwieście tysięcy.
To my nie z Platformy, tylko dzieci Boże. I my przyjmujemy tylko godne pieniądze, a potrzebujemy ich, a potrzebujemy owszem.
No
No, pani pyta kogoś, kto leży, jest kopany, o to, czy się, że tak powiem, będzie solidaryzował z tymi, którzy go kopią.
Michał Wójcik, a więc były minister, jeden z najgłośniejszych uczestników konferencji prasowych, na których kolejny raz opowiada, że stosowanie prawa wobec polityków mafii PiS to represje. Wójcik używa wielkich słów o niszczeniu opozycji, mimo że sam przez lata był częścią machiny pogardy, którą media, prawnicy i ludzie opisywali jako nadużywającą instytucji państwa przeciwko obywatelom, a także wykorzystując ją do niszczenia ludzi. Również dzisiaj ojciec Tadeusz Rydzyk, który jednocześnie twierdzi, że on nic nigdy nie dostał. No ale po minucie dziękuję politykom PiS poprzedniej władzy za samochody, milionowe dotacje i wsparcie rzędu nawet pięciu milionów, którymi przewaleniem się pochwalił. Skromność, level, jestem biedny, ale oczywiście wyszedłem z konfesjonału o milion bogatszy. Porozmawiamy o tym, jak narracja o mnichu bez grosza zderza się z faktami dotyczącymi finansowania tego złodziejskiego przedsięwzięcia. No i na koniec Jarosław Kaczyński, który w czasach największych napięć na wschodzie mówi otwarcie, że, cytuję, nie zamierza zakończyć wojny polsko-polskiej, którą rozpętał. Wojny, którą rozpętał dawno temu i którą karmił się przez lata, bo politycznie mu się po prostu opłacała. Kiedy pytany jest o własną rolę, udaje ofiarę, no ale kiedy pada pytanie o odpowiedzialność, odwraca wzrok w stronę swoich zwolenników i mówi im dokładnie to, co chcieliby usłyszeć. W ślad za nim prostytutki biegające z mikrofonikiem jak za panem Jarosławem, jak za panem prezesem, tylko po to, by ten przychylniej łypnął okiem. O tym wszystkim dzisiaj Adam Bysiek. Dzień dobry, witam Państwa w piątek i zapraszam na drugie wydanie podsumowania dnia. Kliknij subskrybuj i bądź na bieżąco. Subskrybując, pomagasz nam się rozwijać.
Zanim zaczniemy, jak zwykle polecam Państwa uwadze nasz portal informacyjny, to oczywiście portal checkpress kropka p l. Tam zapraszam po ciekawe, sprawdzone i najświeższe informacje z kraju, polityki świata. Zachęcam też, by zajrzeć na nasz sklep internetowy, sklep antyprawak kropka p l. Tam można dozbroić się w projektowane przez nas koszulki, również gadżety, a także książki, bluzy na jesień i zimę z antypisowskim, antyprawackim przekazem, a jak Państwo wiecie, cały zysk z naszego sklepu pozwala nam realnie inwestować w sprzęt, w technologię ludzi i równocześnie rozwijać nasz kanał. Właśnie też zachęcam do tego, by kliknąć łapkę w górę i oczywiście będę mega wdzięczny za masę Państwa komentarzy jak każdego dnia. Tymczasem, szanowni Państwo, Michał Wójcik no, wyszedł znów na konferencję prasową i wyszedł z siebie. Przy okazji zrobił to, co robi najlepiej. Podniósł głos i przyjął poważną minę, a następnie ogłosił urbi et orbi, że on i jego koledzy są ciemiężeni. Według Wójcika stosowanie prawa wobec polityków PiS to represje, także atak, no i najciekawsze, zabijanie opozycji. Tak, użył dokładnie tych nędznych słów. Jakby, nie wiem, prokuratura nie mogła prowadzić żadnych czynności wobec ludzi minionej władzy, bo ci mają immunitet moralny lub paszport PiSu. Jesteśmy z PiSu? Nam wolno. No ale kiedy prawo zaczyna ich dotykać, nagle jest dyktatura, terror i koniec demokracji. Wójcik, a więc człowiek, który współtworzył tą zamordystyczną i zdradziecką pisowską politykę resortu niesprawiedliwości w czasie, gdy opinię publiczną wstrząsały skandale, a także sprawy dotyczące kontrowersyjnych czy po prostu zamordystycznych działań służb, nacisków, aresztów czy przewlekłych postępowań i decyzji, które później opisywano po latach jako nadużycia. Dzisiaj występuje jako obrońca wolności.
Mamy do czynienia z obozem opresji, z ludźmi, którzy kierują się wyłącznie korzyścią polityczną, interesem politycznym, którzy chcą zabić opozycję, zniszczyć ludzi, upokorzyć, zniszczyć ich życie. Po dwóch latach doszliśmy do wniosku, że już dosyć tego bronienia się. Najwyższy czas, żeby zaatakować. Taką akcję zaczęliśmy tydzień temu. Akcję polegającą na tym, że zaczęliśmy sprawdzać parlamentarzystów reprezentujących obóz władzy. Czym w takim razie oni się zajmowali w ciągu ostatnich dwóch lat? I chcę Państwu powiedzieć, że na początku podchodziliśmy do tego z pewnym sceptycyzmem, nie wiedząc, jakie będą efekty tej akcji. Po tygodniu, po pierwsze chcę podziękować ludziom, którzy przysyłają nam zdjęcia różne, informacje nam przekazują poprzez Messenger, bezpośrednio do parlamentarzystów się zgłaszają. Jesteśmy zszokowani. Jak można być takim hipokrytą, tak beznadziejnym hipokrytą? Zaraz Państwu pokażemy zdjęcia. Tych zdjęć są tysiące. My wybraliśmy kilkanaście tylko obrazujących, o co chodzi w działalności tych, którzy dzisiaj nam zarzucają, że naruszaliśmy prawo, że kradliśmy, że robiliśmy, czyniliśmy zło. Kim oni są w takim razie?
Chcę też zapowiedzieć, szanowni państwo, że tak jak powiedziałem wczoraj na konferencji, że my wam spokoju nie damy. Zaraz po tym zespole, bardzo dziękuję jeszcze raz panu przewodniczącemu, który zwołał ten zespół, rusza kontrola, szanowni państwo, w tak, K R U S-ie. Posłowie jadą do K R U S-u, żeby sprawdzić sobie dokumenty pewne i myślę, że dużo ciekawych rzeczy tam wyjdzie. Myślę, że to nie jest ostatnia kontrola, pewnie będzie więcej takich kontroli.
Mechanizm, który tu widzimy, jest prosty jak konstrukcja cepa, prymitywny jak cały PiS. Kiedy oni rządzili, każda kontrola, każdy wniosek, każdy areszt był twardą walką z przestępczością. No ale kiedy to samo dotyczy ich zamordystycznego i zdradzieckiego środowiska, nagle jest to polityczna zemsta. Hmm, no tak, Wójcik w swojej wypowiedzi w tym prawackim bełkocie kolejny raz odwraca rzeczywistość niczym zimową rękawiczkę. Opowiada, że rząd atakuje opozycję, chociaż wszystko, co się dzieje, dzieje się na podstawie dokumentów, procedur czy właśnie formalnych decyzji instytucji, które mają prawo i obowiązek to robić. Jeżeli ktoś łamał przepisy, władza ma obowiązek działać, a nie odwrotnie, czego Wójcik najwyraźniej nie rozumie. Jak jest Państwa zdaniem, zachęcam do komentowania, bo dodam od siebie tylko tyle, że najbardziej absurdalne jest to, że Wójcik robi z siebie ofiarę systemu, który sam współtworzył, systemu, który był krytykowany za nadużycia, czy chociażby zbyt szerokie stosowanie aresztów wydobywczych i atmosferę represji, także presji na sędziów i wymiar niesprawiedliwości wówczas w czasie rządów PiSu. To jest właśnie to klasyczne odwracanie kota ogonem, które stało się takim znakiem firmowym tamtej ekipy. Jeżeli fakty są niewygodne, zmieniamy narrację. No ale kiedy Wójcik mówi o polowaniu na opozycję, to naprawdę może warto zadać fundamentalne pytanie, takie proste i oczywiste, czy według niego serio stosowanie prawa wobec polityków PiS to atak, czy może po prostu właśnie, Wójciku, stosowanie prawa? Odpowiedź oczywiście pozostawiam Państwu i zachęcam, by swoją interpretacją podzielić się z nami, widzami, na dole w komentarzu, jak każdego dnia. Temat numer dwa. Dzisiaj to Tadeusz Rydzyk. Nic nie dostałem, ale jednak dziękuję za miliony odpisu. No musiał w końcu nas kaznodzieja i nasz dobrodziej zawitać. Ciężko na to pracował, gdyż Rydzyk no, wystąpił ostatnio w swoim stylu. Najpierw jako skromny zakonnik, który nic nie dostał, niczego nie bierze, wszystko dla Boga. A po kilku zdaniach nagle okazuje się, że padają słowa podziękowania dla konkretnych polityków mafii PiS i nie za byle co. Za wsparcie, za pomoc, za samochody, limuzyny, dokładnie tak, te słynne, oraz za dotacje liczone w setkach milionów złotych. No jest to naprawdę Fascynujące, że w jednej wypowiedzi w tym bełkocie złodziej Rydzyk gra postać ascety, a w drugiej z wypowiedzi, w drugiej stronie przyznaje, że jego instytucje korzystały tylko i wyłącznie ze środków publicznych przez lata. Czy to tylko i wyłącznie to taki chyba oksymoron, to miał na myśli. Mowa o projektach kulinarnych czy medialnych, edukacyjnych i inwestycjach w hotel, z których wiele budziło ogromne kontrowersje, a pytania o zasadność, transparentność i proporcje niestety wciąż pozostają bez odpowiedzi.
Ja nie dostałem ani grosza. Zwróciliśmy się do takiej organizacji PiS i oni dają pieniądze.
A nie czterysta milionów.
A nie ani grosza od PiSu. Przeciwnicy mówili, Rydzykowi dają rząd PiSu. Ja to, to. Wy żeście dali wtedy tylko dwieście tysięcy. Wszystko, co tu jest, to są ludzie. Nam posłowie pomagali pisowscy. To są bardzo często te wdowie grosze.
I przychodzą te pieniądze, tyle, ile potrzeba koniecznie.
Trzeba tylko no, jakoś tak rozporządzać. Co prawda myśmy już wydali wtedy parę milionów. Jakoś tak oszczędnie.
Teraz musimy na przykład samochody. Wczoraj mi pan Mirek mówił, ojcze, musimy kupić samochody absolutnie.
Gospodarność to jest pracowitość i oszczędność.
To my nie z Platformy, tylko dzieci Boże. I my przyjmujemy tylko godne pieniądze, a potrzebujemy ich, a potrzebujemy owszem.
No nie budujmy niczego na kłamstwie. Jak żeście dołożyli pieniądze, dołożyliście pieniądze do tego, do tamtej kasy. Powiedzieć, że to jest kłamstwo. Ani grosza od PiSu. Bóg zapłać, pani premier, panu premierowi.
Jak tu, szanowni państwo, nie mówić o hipokryzji? Z jednej strony, cytuję Tadeusza, Tadzia złodzieja, nic nie dostałem. Z drugiej listy dotacji, które były publikowane przez media, które też pokazują, że toruńskie złodziejskie przedsięwzięcie było jednym z najbardziej hojnie wspieranych, spatologizowanych podmiotów w czasie rządów PiSu. Kiedy Rydzyk narzeka, że rząd PiSu go nie wspierał, może warto przypomnieć, że mówimy o człowieku, który od lat no, ma wpływ na dużą część elektoratu tej właśnie patologicznej prawicy. No i oczywiście politycy tej formacji bardzo chętnie mu się odwdzięczali, a nawet kłaniali w pas, wysyłając kolejne części naszych podatków, tak by zaspokoić dobrodzieja. Pieniędzmi podatników oczywiście, a nie swoimi. Najciekawsze jest też to, że ta narracja działa, ponieważ część ludzi serio wierzy, że instytucje Rydzyka funkcjonują dzięki dobremu sercu słuchaczy, a kościółek nie służy budżetowym przelewom.
To jest właśnie niezwykła umiejętność, szanowni państwo, tworzenia równoległej rzeczywistości, w której fakty, no jak widać na załączonym obrazku, przestają mieć najmniejsze znaczenie, jeżeli oczywiście nie pasują do opowieści sączonej z ust tego złodziejskiego satrapy. Jak państwo oceniacie tą zbitkę, jaką dla was przygotowaliśmy i czy, okej, może otwarte pytanie ogólne, czy was ona śmieszy, czy może wkurza, może irytuje, bądź zastanawia? Zachęcam do komentowania. Temat numer trzy. Dzisiaj to czas do, na przejście do człowieka, który przez ostatnie kilkanaście lat był głównym architektem konfliktu wewnętrznego w Polsce, a więc Jarosława Kaczyńskiego, przez motłoch PiS zwanego Jarosławem. Kiedy pytano go ostatnio w Sejmie, czy w obliczu napięć międzynarodowych warto byłoby zakończyć wojnę polsko-polską, odpowiedział jasno. <laughs> Nie! Nawet teraz, kiedy realnie zagrożenia płyną ze wschodu. Nawet teraz, gdy wspomnę o tym, że NATO podnosi poziom gotowości, kiedy cała Europa mówi jednym głosem o bezpieczeństwie, Kaczyński nie zamierza kończyć konfliktu, z którego jego partia no, żyła przez lat, jakim karmi się każdego dnia dzień po dniu. Proszę posłuchać.
Pięć zasad Donalda Tuska. Nie atakuj polskich służb i wojska, nie powtarzaj rosyjskiej propagandy, koniec z wetowaniem, sabotażem legislacyjnym. Jestem za Zachodem i członkostwem w Unii Europejskiej, jestem po stronie Ukrainy. Apeluję też o to, żeby nie było wojny domowej w kwestii bezpieczeństwa. To będą wspólne zasady.
No na pewno nie powinno być wojny domowej, ale wojnę domową to tutaj wywołuje prześladowaniami opozycji i w ogóle niebywale wręcz skandalicznymi zachowaniami Donald Tusk. To jest jego metoda rządzenia, więc diabeł się w ornat ubrał i ogonem nam przedzwoni.
Dla, dla dobra y, naszego kraju i bezpieczeństwa te zasady będą wspólne dla całej klasy politycznej. Podpiszą się Państwo pod nimi?
Proszę, no proszę nie żartować, no wie pani, no pani pyta kogoś, kto leży, jest kopany, o to, czy się, że tak powiem, będzie solidaryzował z tymi, którzy go kopią. No. Nie ma mowy o tym, a poza tym w naszym przekonaniu to jest polityka po prostu antynarodowa.
Oczywiście macie Państwo rację, że jest to skrajna nieodpowiedzialność, jednak w polityce można się różnić, można też się spierać, można, ale trzeba też w pewnych momentach no, zagrożenia, kiedy, całe, kiedy całe państwo w jakiś sposób musi działać razem, po prostu działać razem. Tylko u nas mamy, nawet nie jest polityk, ja ciężko mówię o nim jako o człowieku, ten gość, o tak to ustalmy, który mówi otwarcie, że jedności nie będzie, bo bez konfliktu się mu politycznie to nie opłaca. Jedyny gość chyba w całej Europie. Od lat buduje podziały. Od lat mówi swoim wyborcom, że on jest ofiarą, a inni oczywiście chcą zniszczyć Polskę i kościółek w naszym kraju.
Od lat niszczy zaufanie do instytucji państwa, mediów, sądów czy Unii Europejskiej, dosłownie do wszystkiego, co stoi między nim a jego polityczną wizją monopolu w Polsce. I teraz, kiedy świat jest no jednak w najtrudniejszym miejscu od dekad, Kaczyński mówi wprost, że nie zamierza zmieniać swojego patologicznego kursu. Chyba trudno o bardziej jaskrawą i niebezpieczną postawę. No to nie jest polityka, jest to po prostu sabotaż narodowej jedności. W praktyce oznacza to dokładnie to, czego życzyłby sobie Kreml i Kaczyński o tym wie, że skłócone społeczeństwo, czy cienka linia podziału, czy chociażby napięcia wewnętrzne i brak wspólnoty, to misja, jaką wypełnia oczywiście działając na rzecz Władimira za naszej wschodniej granicy. Nie trzeba być chyba ekspertem, drodzy Państwo, od bezpieczeństwa, by wiedzieć, że takie podejście po prostu osłabia państwo. A kiedy osłabia się państwo, to korzysta z tego każdy, kto tego państwa nie lubi. Wydaje się banalne, ale ewidentnie dla Jarosława niezrozumiałe. Jak Państwo oceniacie deklarację satrapy? Zachęcam do komentowania. Najbardziej, najmocniej zachęcam, by kliknąć subskrybuj nasz kanał. Zapraszam też na checkpress kropka p l, to nasz portal informacyjny i polecam Państwu uwadze tym z Państwa, którzy chcieli nas wesprzeć i myślą o tym, jak można dorzucić swoją cegiełkę do rozwoju naszego medialnego i obywatelskiego projektu. Zapraszam, antyprawa kropka p l, tam kupując mogą Państwo realnie do naszego projektu się dorzucić, ponieważ właśnie dochód z tego sklepu, naszego, nie czyjegoś innego, inwestujemy głównie w sprzęt, w technologię, również ludzi, jacy z nami pracują. Tym z Państwa, którzy nam wsparcie okazują i okazali, bardzo dziękuję. Oczywiście życzę Państwu dobrego, przyjemnego, no wiemy, że jednak w dużej części naszego kraju dzisiaj zimowego weekendu. Zapraszam na jutro punktualnie o godzinie dwunastej na nasze kolejne spotkanie i zachęcam do kliknięcia łapki w górę, polajkowania, udostępnienia i oczywiście do nas, do subskrybowania naszego kanału. Do zobaczenia. checkpress kropka p l. Nie lękamy się pisać i mówić o faktach.